Ten dokument programowy i kierując się tymi przesłankami podjęliśmy decyzję o przekazaniu tej sprawy do dalszego prowadzenia do Prokuratury Okręgowej w Warszawie.
Do tej prokuratury dokumenty sprawy powinny trafić w ciągu kilku dni, wtedy dowiemy się, co dalej.
Piotr Witkowski, dziękuję Ci bardzo. Najpierw żarliwie namawiała do głosowania, teraz gorąco za to przeprasza. Joanna Kluzik-Rostkowska, była szefowa kampanii wyborczej Jarosława Kaczyńskiego, przekonuje, że popełniła błąd, przekonując do oddania na niego głosu. Atmosferę podgrzewa spór pomiędzy politykami Platformy o pomnik Lecha Kaczyńskiego, a Jarosław Gowin przewiduje, że 10 kwietnia wybuchnie koszmar politycznej histerii. Olga Owczarek.
Trzaski w polityce to nic nowego, chyba że chodzi o takie tąpnięcia.
Jeżeli ktoś zagłosował na Jarosława Kaczyńskiego, dlatego że ja go do tego przekonałam, to ja tego kogoś przepraszam.
To rzadkie słowo w polityce, tym bardziej, że wypowiedziane przez byłą szefową jego kampanii.
Wszystko napisał na jeden.
Mocne stwierdzenie, ale za tym stwierdzeniem jest argument.
Argument zdaniem PJN-u to brak wiarygodności Jarosława Kaczyńskiego. Ci, którzy prezesa zmieniali w kampanii, teraz gubią się w jego kolejnych metamorfozach. A Jarosław Kaczyński w ciągłej ofensywie to już przedbiegi kampanii, na razie dyskusja o Śląsku.
Z tego bogactwa nikt nie ma prawa wyciągać wniosków, które w jedność naszego narodu, w jedność naszego państwa godzą.
Dziś prezes PiS mówił o Polsce dwóch prędkości. Kampania tempa ma nabrać po majowej beatyfikacji.
Zdarza się, no.
Partia przygotowuje się także do liczenia głosów. Zespół mężów zaufania PiS ma trafić do każdej komisji wyborczej.
Obecna władza chce zrobić wszystko, by się przy niej utrzymać i jest gotowa posunąć się także do fałszowania.
Mają patrzeć liczącym głosy na ręce. Na razie w rękach szefa dyplomacji przyszłość Platformy. Minister w programie To był dzień w Polsce.